Cześć, z tej strony Maksiu. Dzisiaj sobie gramy w Roblox. Tak, pokażę wam dzisiaj ukryte rzeczy, tak. Więc pierwsza będzie pochodzić na, wiecie czym? E, pokażę wam. Widzowie. Jedziemy do miasta. To będzie chodzić właśnie, widzowie. Właśnie będzie chodzić y, z właśnie Właśnie <clears throat> właśnie ze szpitalem będzie. Mm, dobra, idziemy. Tam jest. O, może. Mm, lecimy teraz tutaj, no i pokażę wam to miejsce. Zobaczcie, tam jest taka dziura, widzicie? No i tam nie można wejść, ale tu można tak skokiem. Tu, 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 tu. No i tu jest coś dziwnego. Ale nie wiem, czy może tutaj coś się nie może dziać o trzeciej w nocy. Ja tego boję się sprawdzać, więc idźmy już. Jeszcze, jeszcze jeden mit. Widzowie, więc on polega na, wiecie czym? Na tak. Tutaj. I więcej mitów. I jeszcze jakiegoś mita mam, jakiego, jeszcze coś tam mam, widzowie. Więc popatrzcie, tutaj coś jest. Widzowie. Tu nic nie ma. Nie. Tu gdzieś można znaleźć, wiem, domek, dom. Opuszczony. Wiem o tym. Kto wie o tym micie, pisze mi w komentarzu, wiecie, widzowie? No to nie trzeba jak, no jak coś. Czekajcie. Ej, tu można postawić dom! Ale tu powinien chyba być dom. Tak chyba. Powinien być. Ej, jego nie ma. Dziwność. Dobra. Ale znaleźliśmy inny mit, który jeszcze nie znałem. Więc sprawdźmy może... Ja już trwa odcinek. O, tyle, dwa minuty, dobra. Hmm. Jeszcze gdzieś... Chyba powinno być to. Ja sobie tak rozdalę kamerę, no i może znajdę. Hmm. Nie da się trochę szybciej. <gasps> Co? Co tam jest? Co? Co tam było, widzowie? Ja nie mogę. Co? A. <laughs> <laughs> Dobra, widzowie, lecimy, no. Ach, tak długo, dobra, widzowie. No może ja już się pożegnam, więc cześć. Z tej strony Maksiu, żegna się! Pa, pa!